Hej kochani, zgodnie z Waszymi głosami, dzisiaj mam dla Was recenzję książki, którą sami wybraliście, czyli Chemia naszych serc. Mam nadzieję, że czytając tą recenzję uda mi się zachęcić Was do przeczytania tej pozycji. Zapraszam! Jeśli mam być z Wami szczera, to wypożyczając tę książkę z biblioteki, nie miałam w ogóle pojęcia, o czym ona może być. Jedyne co, to zapamiętałam okładkę, kiedy książka ta miała swoją premierę. Skuszona słowem chemia, jako prawdziwy biolchem, postanowiłam ją przeczytać. Henry Page to zwykły chłopak, nie wyróżniający się z tłumu w porównaniu do swoich rówieśników. W ostatniej klasie zostaje naczelnym redaktorem gazetki szkolnej, co powoduje, że jest zbyt zajęty i nie ma czasu na miłość. Jednak pewnego dnia do jego klasy dołącza nowa uczennica, Grace Town, która nosi za duże męskie ubrania, podpiera się laską i skrywa wiele dramatycznych tajemnic. Może na początku zacznę od bohaterów. Uważam, że Henry Page i Grace Town to para śmiesznych, wyluzowanych nastolatków, których połączyła ze sobą miłość do pisania. Dodatkowo sądzę, że autorka świetnie poradziła sobie w wykreowaniu tych postaci. Po przeczytaniu całej książki mam wrażenie, jakbym znała ich od małego. W większości młodzieżówek pojawiają się miłosne problemy, które związane są z błahymi powodami. Tu jednak Krystal Sutherland zaskoczyła mnie czymś zupełnie nowym, czymś bardziej poważnym. Nie były to błahe problemy, lecz poważne kłopoty, z których ciężko jest się otrząsnąć. Nie chcę Wam niczego zaspoilerować, dlatego jeśli jesteście ciekawi, o co chodzi, odsyłam Was do książki. Można powiedzieć, że Chemię naszych serc czyta się jednym tchem. Dodatkowo, czytając ją, nie byłam w stanie się od niej oderwać, a krótkie rozdziały sprawiały, że myślałam sobie jeszcze jeden króciutki rozdział i kończę. I tak w kółko i w kółko. Jeśli chodzi o okładkę, naprawdę bardzo mi się podoba. Nie jest ona jakoś bardzo wyrafinowana, ale właśnie swoją prostotą przyciąga wzrok czytelnika. Pewnie patrząc na nią, zadajecie sobie pytanie, co tam robią ryby? Ja też tak miałam, jednak spokojnie, podczas czytania wszystko się Wam wyjaśni. Podsumowując, Chemia naszych serc to niezwykła, nietuzinkowa młodzieżówka z wątkiem miłosnym w tle, która zachwyci niejednego fana Young Adult. Chemia naszych serc skradła moje serce, dlatego mam nadzieję, że choć odrobinę zachęciłam Was do przeczytania tej pozycji. Na pewno nie pożałujecie. Dajcie koniecznie znać, czy czytaliście tą książkę, a może właśnie zachęciłam Was do tego. Czekam koniecznie na Wasze komentarze. Zapraszam Was także do zaobserwowania bloga Pyszne Buki oraz zasubskrybowania mojego kanału, aby żadna recenzja Was nie ominęła.